Parkour plysy.
Siemano, z tej strony to jest kolejny odcinek, dzisiaj gramy w parkour, jak widać mam bardzo wysoki level, ale nie ma co przerzucać, idziemy jakiegoś runa robić. Dobra. O nie. Ała. Nie umiem chyba w to grać. Dobra, lecimy dalej. Patrzcie, jakie ładne slajdy. Dobra, grapplera też umiem używać, jestem pro, jak widać. O, ale jumpy. Dobra, ładnie mi wychodzi. Dobra, skok, przeżyję, przeżyję. Dobrze, przeżyłem. Dobra. Kurde, nie udało mi się. Chciałem się tak fajnie odbić. Dobra, lecimy. O nie, nie, nie. O, dobra, udało się, ale szczęście. Dobra. Żyjemy, żyjemy. Do góry lecimy, dobra. Okej. Teraz tu będzie łatwo. O.
Ała.
Dobra, Bloxy Cola wypita. Lecimy. Patrzcie na to. Jakie dasze, kurde, na ziemi. Nie!